W następującej lekcji chciałbym pokazać Państwu wszystkie możliwe opcje edycji związane z wyglądem chmury punktów. Na początek wczytajmy przykładową chmurę punktów. Jak widzimy, wszystkie chmury punktów są wyświetlane obecnie w trybie R G B, w trybie koloru. To, co możemy zmienić, to po lewej stronie, po zaznaczeniu ramki odpowiedzialnej za daną chmurę punktów, pojawia się opcja Color Mode. Mamy, jak widać, mamy tryb R G B. Możemy to zmienić na palet, gdzie chmura punktów jest kolorowana w zależności od wysokości danego punktu. Możemy także zmieniać tryby kolorów, które bardziej nam odpowiadają. Po trybie R G B i trybie palety kolorów możemy przełączyć na refleksyjność. I tutaj, i tutaj w tym trybie za pomocą bocznego panelu możemy kontrolować jasność, jak i kontrast wyświetlania danej chmury. Przez to niektóre szczegóły terenowe mogą stać się bardziej wyraźne, co widać po pasach narysowanych na asfalcie. Wróćmy do trybu R G B. Jak wspominałem we wcześniejszej lekcji, może zdarzyć się tak, że korony drzew będą przesłaniały nam to, co nas interesuje w poziomie gruntu. W takim przypadku możemy zaznaczyć ramkę odpowiedzialną za daną chmurę punktów i w tabeli po lewej stronie możemy skorzystać z filtra wysokości. Przesuwając suwak w dół możemy pozbyć się koron drzew, pni i zejść do takiego momentu, w którym wyświetlony zostanie sam teren bez drzew. Wróćmy do pełnego widoku. Sposobem, za pomocą którego możemy kontrolować ilość danych wyświetlanych w chmurze, jest wybranie kadru, który widzimy w ekranie i naciśnięcie klawisza Ctrl plus Q. Spowoduje to obcięcie chmury punktów do aktualnego widoku, przez co również możemy poprawić widoczność tego, co aktualnie nas interesuje. Klikając Ctrl Q ponownie, przywrócimy pełną chmurę punktów. Kolejnym sposobem jest użycie funkcji vClip w trybie zasłony, którą wybieramy na dole.
I rysując interesujący nas przekrój, możemy chwilowo usunąć rzeczy, które przesłaniają nam interesujące szczegóły. Wybierając opcję vClip i cofnij na dole, wracamy do poprzedniego pełnego widoku. Funkcja vClip ma jeszcze jeden parametr. Wybierając tą komendę i zaznaczając interesujący nas obszar, również możemy dokonać wycięcia fragmentu chmury punktów.